Witam Was na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę rutynę ze szkoły przed weekendem, więc zapraszam. Jakoś y, kilka miesięcy nie robiłam filmów, ponieważ no, nie miałam co nagrywać, ani nie miałam czasu za bardzo. Y, no i dwudziestego piątego października idę na operację ręki. Trzy dni tam będę i zobaczymy, co dalej. Oczywiście podstawowe czynności życiowe, czyli napicie się, zjedzenie i w ogóle. Teraz mamy ten wymarzony czas dla siebie, więc można poukładać mozaikę. Właśnie jestem w trakcie robienia flagi, więc przyjdę, jak zrobię tą flagę i wam pokażę. Patrzcie, jaka jestem kreatywna. Zrobiłam taką super flagę. O, tak se kolory zrobiłam. Optyczne. <laughs> I zużyłam prawie całe pudełko tych kulek. I teraz zrobię challenge. Spróbuję jedną ręką to wszystko wyjąć, a drugą <laughs> będę nagrywać to wszystko. Więc e, zaraz dam na przyspieszenie.
I na tej tabliczce już nic nie ma. A znowu powróciło całe pudełko klocków, więc super. Kurde, szkoda, że już tak szybko się robi ciemno w ogóle. Będę musiała sobie jakieś lepsze oświetlenie znaleźć. Teraz dam fragment z mojego śpiewu. Znaczy nie z mojego, ale z śpiewu mnie i trzech koleżanek. I na Dzień Nauczyciela.
Mija czas. Lecz te dni mówią mi obudź to wspaniały chwil. Każdą chwilę w swym życiu znów łap, śmiej się każdego twojego dnia. Mocno szanuj życia dar, ten piękny dar. Wszystkiego najlepszego w twoim dniu, spełnienia wszystkich marzeń oraz snów. Życzymy wszyscy razem tobie dziś ten piękny dzień. Wszystkiego najlepszego w twoim dniu, spełnienia wszystkich marzeń oraz snów. Życzymy wszyscy razem tobie dziś ten piękny dzień. Album wspomnień zapełnił się znów drogą każdego z nas. Martw się tym, co było, bo to nie wróci już nic. Śmiało do przodu swą drogą idź, lepiej myśl o tym, co dobre jest. Wszystko może zmienić, jeśli tylko chcesz. Wszystkiego najlepszego w twoim dniu, spełnienia wszystkich marzeń oraz snów. Życzymy wszyscy razem tobie dziś ten piękny dzień. Wszystkiego najlepszego w twoim dniu, spełnienia wszystkich marzeń oraz snów. Życzymy wszyscy razem tobie dziś ten piękny dzień.
Raz będę robić może jakiś projekt, rysunek czy coś takiego. I za niedługo wam pokażę. Ale, ale was sprankowałam. <laughs> Więc zapraszam. Jeszcze księżniczka do was wróci. Ha, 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 ha. To ja jako peela krewnianek. Super, co nie? Mam piękny strój peeli krewnianek i sobie stoję w kosmosie.
I takim diabelskim akcentem kończymy nasz dzisiejszy film. Ho, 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 ho. Miała być księżniczka, ale będzie diabeł. Ha, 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 ha. Subskrybujcie kanał i dzwoneczkujcie i komentujcie. Ho, ho, ho. Do następnego, pa, pa. Ho, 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 ho.